Przy okazji nowej skrzynki dostaliśmy masę naprawdę ciekawych skinów. Muszę przyznać, Valve się postarało, ale oprócz nich znaleźliśmy również noże, które są takie naprawdę cool. I w dniu dzisiejszym zastanowimy się, co się będzie działo z ich ceną, gdyż to jest dość ciekawe. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako 15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Znaczy, czy jest ciekawe, to ocenisz ty, drogi widzu, tak czy siak zastanowimy się nad tym, co się będzie działo właśnie z tymi to pięknymi to nożami. Ja o tym już mówiłem troszeczkę po łebkach, jeżeli chodzi o to, jak wychodziła ta skrzynia, o to, co się będzie działo i tak dalej, i tak dalej. I co tutaj mogliśmy zauważyć? Zauważyliśmy tak na dobrą sprawę te same noże, tylko że z odświeżonymi skinami, których to jeszcze wcześniej nie widzieliśmy, właśnie narzuconymi na te to ostrza, tak? Zobaczyliśmy Falchiony, czyli oczywiście coś ze skrzyni Falchion, zobaczyliśmy Butterfly'e, czyli coś z Breakouta i tak dalej, i tak dalej. Tylko że mamy po prostu skiny z takiej, powiedzmy, gamma, ja sobie ich nazywam, bo jak dobrze pamiętam, to one są z gamma, jak są ze Spektrum, to się chyba potnę, ale na szczęście są z gamma, więc jest jak najbardziej picobello. Także możemy zobaczyć, że tutaj w ten sposób zostało to wszystko rozegrane. I co tutaj warto wiedzieć? Po pierwsze, warto powiedzieć to, że Valve zachowało się naprawdę bardzo klasa, jak o to chodzi, a mianowicie dodało noże, które raz chcieli gracze, dwa chcieli inwestorzy, co jest naprawdę ciężko, żeby zadowolić obydwa te fronty, bo po pierwsze, gracze chcą coś, co wygląda ładnie, gracze chcą coś, czego jeszcze nie było, a takiej kombinacji właśnie to nie było. Także to jest bardzo ciekawe. Ponadto warto powiedzieć, że gracze mają jakieś takie przywiązanie do starych rzeczy. Przykładowo, jeżeli ktoś grał w Counter-Strike'a w 2014 roku i wtedy miał Butterfly, a potem przesiadł się na nowsze noże, no to teraz jeżeli te, powiedzmy, Butterfly znowu powrócił z jakimiś nowymi odsłonami, z chęcią sobie wróci i znowu sobie pokręci jak debil tym motylkiem. Także tak, oczywiście taka sytuacja tyczy się tych wszystkich noży, nie mówię tylko o Butterfly, żebyś mnie źle nie zrozumiał. Także warto wiedzieć, że tutaj gracze zostali zadowoleni. Inwestorzy. Inwestorzy również zostali zadowoleni, gdyż nie dostali na przykład kolejnych rękawiczek czy kolejnych noży, które już widzieliśmy wcześniej. Dostali coś całkowicie nowego, jak możemy zobaczyć, te przedmioty pojawiają się tylko i wyłącznie w tej jednej skrzynce. Jak sobie wejdziemy na każdego z nich po kolei, zobaczymy, że one pojawiają się tylko i wyłącznie w jednej skrzynce. O czym warto wiedzieć? Dlaczego to jest dobre dla inwestorów? Ano dlatego, że wtedy tak na dobrą sprawę nie dostają jakoś bardzo starsze skiny, tak? Popatrzmy na to, co się stało w momencie, kiedy weszła operacja Broken Fang, tak? Dostaliśmy te rękawice, które są całkowicie ładne, były one tylko i wyłącznie dostępne w tej to skrzynce. Mamy praktycznie analogiczną sytuację, jak tą, którą widzimy w tym roku, z tym, że jednym małym wyjątkiem, że tu mamy rękawice, a tam noże, ale wierzcie mi na słowo, one rządzą się bardzo podobnymi prawami. Tu mieliśmy przez pewien czas taką prawie że stagnację, gdyż warto nam wiedzieć, że jeżeli chodzi o te rękawice, ich pojawiało się coraz więcej, na rynku było ich coraz więcej, w związku też z czym ceny sobie spadały, ale powoli. No i wiadomo, wylew nastał wtedy, jak doszła jeszcze skrzynia Snakebite, czyli tak na dobrą sprawę bardzo dużo ludzi zaczęło ją również otwierać i tak na dobrą sprawę wtedy wartość tych rękawiczek pospała się na łeb na szyję. Co warto wiedzieć, że tak na dobrą sprawę to, co wam powtarzam od zawsze, jeżeli ktoś otwiera skrzynię, to otwiera ją tylko i wyłącznie po to, żeby otworzyć te złote przedmioty, czy to są rękawice, czy noże, nie ma znaczenia, tak? Ktoś, kto otwiera tą skrzynię, nie celuje, żeby kuźwa otworzyć MP9, żeby trafić tego kałacha, czy żeby trafić tą MK. Wiadomo, że takie coś cieszy, tak? No bo trafiłem coś lepszego niżeli przykładowo takiego M249, czyli coś lepszego niż tylko nowe, ale zawsze ktoś, kto otwiera skrzynkę, zawsze celuje w to. W związku też z czym, jeżeli celuje w coś, to patrzę, żeby to było jak najlepsze. To, co wam się staram pokazywać co miesiąc w bilansie otwieranych skrzynek, możemy wtedy łatwo zaobserwować, które teraz noże są na topie, które tak na dobrą sprawę rękawice teraz cieszą większym zainteresowaniem. Czyli w momencie, kiedy ktoś otwiera Snakebite'a czy Broken Fanga, chce trafić właśnie te I o tym na pewno warto nam wiedzieć, czyli w momencie, kiedy Valve dało Snakebite, zachowało się trochę niemiło, jeżeli chodzi o posiadaczy właśnie Broken Fangu, to że wtedy ta skrzynia spadła, co możemy zobaczyć na wykresie, który wam zaraz zaprezentuję. I tutaj muszę już też na samym początku powiedzieć, że czegoś bardzo podobnego spodziewałem się przy okazji kolejnej to skrzyni. Ale tego przejdziemy zaraz. Jak możemy zobaczyć, tutaj mamy, uwaga, maj, czyli moment, kiedy wchodzi ta skrzynia Snakebite. Możemy zobaczyć przed wyjściem tej skrzyni cena Broken Fanga to jakieś 3,60, 3,80, wejście skrzyni, uwaga, spadek do 2 zł i później już tą wartość no nie szło odbudować. Były jakieś próby, trochę to leciało do góry, ale potem możemy zobaczyć jedną wielką tendencję spadkową. Czegoś takiego również bym się obawiał, jeżeli chodzi o skrzynię Riptide, gdyż jest duża szansa, że Valve się może zachować podobnie, aczkolwiek widzę też dużą szansę w tym, że Valve wyciągnie z tego wnioski i zachowa się troszkę inaczej. Zatem idzie zapoda nam skrzynkę, która będzie zaprojektowana całkowicie inaczej. Okej, a więc z jednej strony fajnie jakby zaprojektowałem całkowicie inaczej, aczkolwiek jest coś, czego nie unikniemy, mianowicie aktywna pula dropów, tak? W momencie, kiedy wychodzi jakaś skrzynka nieoperacyjna, ona zostaje w tej właśnie to puli skrzynek, które cały czas to sobie dropią i to dropią dość często, tak? W związku też taki Snakebite czy Fracture, one są na świeczniku, one dropią bardzo, bardzo często, ich wartość przez to też jest dużo zaniżona, na markecie jest ich bardzo dużo, co oczywiście też, przez to oczywiście też dostają te limitowane przedmioty właśnie to z niej, tak? Czyli jeżeli by tych Snakebite'ów było mniej, w dużym, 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 dużym skrócie, tych rękawiczek byłoby również mniej, przez co ich cena byłaby wyższa, tak? Mam nadzieję, że teraz rozumiesz, jak to mniej więcej działa. Jeżeli sobie teraz patrzymy na właśnie tą bazę danych, no to możemy zobaczyć, że kolejna skrzynka, która dołączy po skrzyni operacyjnej, ona również się zaliczy właśnie do tej to właśnie puli, tak? Co warto wiedzieć, to to, że na celowniku mamy kolejną skrzynkę, tak? W momencie, kiedy mamy na celowniku kolejną skrzynkę, ona się będzie rządziła totalnie innymi prawami. Ona jest całość zaprojektowana przez społeczność, także tutaj, no, co do tej skrzynki chciałem jej nie poruszać w tym odcinku, gdyż tutaj ten temat jest dość niepewny i muszę o tym chyba zrobić osobną analizę. Aczkolwiek wracając do tego, co się będzie działo z tymi rękawicami, przepraszam, z tymi nożami, które mamy oczywiście przy okazji skrzyni operacji Riptide, musimy tutaj wiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, to to, że jest duże niebezpieczeństwo, że Valve powtórzy zabieg z Broken Fanga i Snakebite'a, za tym idzie po operacji Riptide od razu wejdzie skrzynka, która będzie zawierała te same noże. To jest totalny dramat, jeżeli chodzi o wartość zarówno dla tych noży, jak i dla tej skrzynki, co widzieliśmy na przykładzie operacji Broken Fang. I tutaj bym się spodziewał czegoś takiego, że jeżeli właśnie taka sytuacja się właśnie będzie miała miejsce, wtedy te noże polecą na łeb na szyję, tak? Czegoś jak najbardziej spodziewam i co jest jak najbardziej prawdopodobne. Jest według mnie mniejsza szansa, bo jeżeli mam być z wami szczery, ja widzę dużą szansę, że Valve zachowa się w ten sposób, aczkolwiek nie wykluczam tego, że Valve również może pokusić się o coś całkowicie innego, zapodać skrzynkę, gdzie te noże będą tylko i wyłącznie przy tej to skrzynce i wtedy należy wiedzieć, że te noże będą bardzo, bardzo drogie. Dlatego dochodzimy do sytuacji, kiedy to mamy skrzynkę, która już nie dropi, bo jest tak naprawdę skrzynią operacyjną, a wiadomo, skrzynie operacyjne już później nie są takie dostępne, powiedzmy to sobie. Mamy tak naprawdę skrzynię, która będzie miała bardzo duży nakład, bo w momencie, kiedy jej podaż jest nieograniczony, za tym idzie, każdy może zakupić za dowolną ilość kasy, może kupić tak naprawdę sprawę prosto z gry i dołożyć kolejne skrzynki to na market, gdyż tak to póki co działa, że jeżeli kupimy za gwiazdki daną skrzynię, możemy ją wyłożyć na market, wiadomo, że tam jest ban, ale to nie ma większego znaczenia w tej kwestii. W każdym razie, jeżeli masz go wolnego, nie wiem, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy, za to kupisz tyle skrzynek, ile będziesz chciał, bez naruszania marketu i tym samym doładujesz market, tak? Także warto o tym wiedzieć, że tak na dobrą sprawę do czasu trwania operacji Riptide będziemy czekali, ile tych skrzynek de facto się pojawi, bo jeżeli tych skrzynek zostanie na mało, możliwe, że będziemy mieli sytuację jak przy okazji skrzyni operacji Hydro, którą możemy sobie zobaczyć. I jeżeli jesteś trochę w temacie, to na pewno wiesz, że ta skrzynia jest teraz bardzo, bardzo droga, ich jest bardzo mało, przez wzgląd na to, że właśnie ona tak nie dropiła podczas tej operacji, tak? Tutaj mamy całkowicie inną sytuację i jest duża szansa, że zostanie powtórzony zabieg Z operacji Broken Fang, to jak możemy zobaczyć na chwilę obecną jest tutaj około 300 tysięcy, co jest dość dużo, jeżeli chodzi o takie to właśnie skrzynki. No i w takowej sytuacji mam wrażenie, że te noże mogą pójść naprawdę w górę, gdyż będą bardzo limitowane. Dodatkowo mamy tutaj do czynienia z jakimiś takimi specjalnymi lukami, tak? Popatrzmy sobie chociażby na Gamma Dopplery, które mają na swoim pokładzie emeraldy, czyli powiedzmy najrzadsze luki, gdzie to jest cały zielony jest ten powiedzmy to nóż, nazwijmy to sobie, i takich emeraldów możemy mieć 5, tak? Mamy wiadomo Bowie Knife'a, Butterfly'a, Falchiona i tak dalej, i tak dalej. Przez co warto wiedzieć, że takie noże będą niesamowicie limitowane i niesamowicie rzadkie, tak? Zobaczmy sobie, że jeżeli takiego emeralda mieliśmy chociażby na gammach, no to wtedy to jednak było trochę bardziej popularne, aczkolwiek tutaj, jeżeli to będzie tylko i wyłącznie jedna skrzynka, która dropi tylko i wyłącznie podczas określonej operacji, to może być naprawdę ciekawy temat. Opcje są dwie, zawsze powtarzam, że market to jest ryzyko i market to jest gra dla odważnych. Jeżeli chcesz, to ryzykuj. Ja osobiście się wstrzymuję od wszelkich inwestycji właśnie w te to przedmioty, gdyż widzę jednak duży potencjał w tym, że za niedługo kolejny major, kolejna właśnie skrzynka bardzo, bardzo mocno osłabi ceny właśnie tych to przedmiotów i naprawdę według mnie szansa na to, że Valve zachowa się to inaczej, jeżeli przy okazji Broken Fanga, są dość nikłe. Dlatego warto to po prostu wiedzieć, warto o tym pamiętać i bądźcie ostrożni naprawdę, jeżeli chodzi o te noże. Jeżeli tylko posiadasz, bo nie wiem, bo ci dropnął albo się wytradowałeś czy coś, szczerze rozważałbym tak na dobrą sprawę gdzieś tam jego sprzedaż. Wracając jeszcze po kolei do tych rękawic, które mieliśmy przy okazji Broken Fanga, zobacz sobie, że ich cena rosła tak na dobrą sprawę przez pierwszy miesiąc, później obserwowaliśmy tą stagnację. Więc jeżeli masz takowy przedmiot, polecam ci poczekać, to jeszcze weź pod uwagę, że kolejny major może tutaj troszeczkę dać się we znaki, jeżeli chodzi o te kwestie cenowe, a tak to możemy teraz się spodziewać, że na przestrzeni kolejnych to dni zaobserwujemy jakąś tą tendencję wzrostową, co możemy też zobaczyć na obecnym wykresie, na przykład tego Bowie Knife'a, że wcale ten wykres czegoś takiego nie wyklucza. Możemy zobaczyć, że gdzieś tam może być do paczek jakiejś mikroskopijnej dosłownie, ale gdzieś tam jednak tej tendencji wzrostowej, gdyż on tutaj schodził na poziomie nawet poniżej 1000, wiadomo, tutaj były częste piki poniżej 1000 właśnie, a już są, uwaga, najtańsze ceny wystawione za 1200. Także według mnie taka tendencja się teraz będzie utrzymywała, może przez kolejny miesiąc, jak to widzieliśmy na przykładzie chociażby tych rękawic, o których to już mówiłem.